Trzy, dwa, jeden, start! Trzy, dwa, jeden, start! Trzy, dwa, jeden, start! Trzy, dwa, jeden, start!
Ustami wypuszczaj powietrze.
Lis musi się spieszyć. <laughs> Bo z górki wjeżdża. Amelka, dalej! Dalej, dalej, Amelka! Mocno!
Brawo! Ten piękny sam. Brawa! Mamy jeszcze zawodnika w wyścigu, znaczy
W razie czego tutaj najlepszy panowie tak, super, fajnie, dobra. Ostatnie, najważniejsze metry, metry biegną po medale i jak już ostatnia osoba przebiegnie, to zaczynamy fantastyczny, najlepszy na świecie, z najlepszymi.
Prosimy jeszcze o chwilę cierpliwości i udostępnienie trasy, czyli tej ścieżki.
Czyli Rady Osiedla Antoninek. Proszę wielkie brawa dla wszystkich z Antoninka i nie tylko.
Antoninek, Zieliniec, Kobyle Pole. Wszystkich Was witamy.
Zieliniec teraz mocno bije brawo.
Obejrzeć z bliska samochody produkowane w Poznaniu. Możecie skorzystać z wielkiej pamięci.
Zacznie się dziać ciekawie. Kto będzie
Kocham i buziaka dam. Jedna noga przytupuje, druga noga kręci się. Rytm piosenki dobrze czuję, mamo, tato, tańczyć chcę. Już wirują moje ręce, a kolana trzęsą się. Wyczaruję dla was tęczę, żaden stres dziś nie zje mnie. Mamo i tato, kocham was za to, za to, że was mam, za to kocham, kocham, kocham. Mamo i tato, kocham was za to, za to, że was mam, za to kocham, kocham, kocham i buziaka dam. Mommy, Daddy, we'll dance for you. Mamo, tato, popatrz na to. Mamo, tato, popatrz na to. Męski urok po tatusiu, wdzięki uśmiech po mamusi. Dla was dziś się połączymy, zatańczymy dla was taniec ten.
Mama, tata, najpiękniejsze słowa świata. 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 Ja serduszko moje małe, mamo, ci oddaję. Kochanie, żyj sto lat, pokaż, jak wygląda świat. Mama, tata, najpiękniejsze słowa świata. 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 Ja serduszko moje małe, tato, ci oddaję. Kochanie, żyj sto lat, pokaż, jak wygląda świat. Mama, tata, najpiękniejsze słowa świata. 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 Mama, tata, najpiękniejsze słowa świata.
Zwyciężczynią została
Zofia Adamczak.
Zofia Adamczak. Zapraszamy ją na scenę. I brawa dla niej.
Drugie miejsce zajęła Dorota Deleta.
Zapraszamy Dorotę. Dorotko, chodź, chodź do nas. Chodź, jesteś, jesteś, jesteś. Słuchaj, czasami się tak zdarza. Nie gniewasz się na nas, co? Absolutnie, słuchajcie, powiedz coś dla publiczności. Brawo, słuchajcie, brawo, aplauz publiczności. Każdy, kto dobiegł do końca, jest zwycięzcą. Gratuluję tobie. Zostańcie, dziewczyny, będzie wspólne zdjęcie później. Trzecie miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce, tak?
Trzecie miejsce. Trzecie miejsce zajęła Brygida Derdas.
Zapraszamy Brygidę. I teraz ta zawodniczka, która była na trzecim miejscu, zapraszamy ją również.
Natalia Dolata. Zapraszamy. Dobra.
Gratulujemy Marii. I słuchajcie, zdjęcie, chwila dla paparazzi, te mikrofony trochę tutaj, chodźcie bliżej, tak. Stańcie, żeby was było widać, całą czwórkę. Całą czwórkę, tak się zdarzyło. Chwila dla paparazzi.
Dziewczyny, raz jeszcze wielkie gratulacje. I teraz przyszedł czas na dekorację chłopców z pierwszej grupy, klas jeden cztery. W biegu za lisem w kategorii chłopców z klas jeden cztery pierwsze miejsce zdobył Adrian Szramkowski. Zapraszamy! Piąteczka. Gratulacje. Miejsce drugie, również zaszczytne, zajął Aleks Zieniuk.
I miejsce trzecie Robert Gajewski. Gratulujemy. Robert, Robert, chodź do nas. Robert, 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 Robert. Jest, już biegnie.
Teraz chwila dla paparazzi.
Stańcie tutaj. Dziękuję chłopaki, jeszcze raz.
Chłopakom jeszcze raz gratulujemy, a teraz zapraszamy dziewczyny z biegu dla klas pięć osiem. Miejsce trzecie. Małgorzata Żywucka, zapraszamy. Brawo! Jeszcze raz gratulujemy. Miejsce drugie. Zapraszamy Nikolę Jaskulską. Brawo! I miejsce pierwsze. Zapraszamy Amelię Redkowską. Brawo!
Chwila na paparazzi jak zwykle.
Chwilę triumfu dziewczyn uwiecznione. Paparazzi już swoją pracę wykonali? Dobrze. Dziewczyny, raz jeszcze wielkie gratulacje. Dziękujemy wam bardzo. I teraz przed nami panowie z klas pięć do osiem. Nie, teraz jeszcze panowie. Tak, uwaga, uwaga. Na miejscu trzecim Mateusz Wysoczański. Brawo! Miejsce drugie Ignacy Mosiężny.
I miejsce pierwsze, super szybko biegający Tomasz Angielczyk.
Chwila na paparazzi.
Ale jedziemy od drugiej strony. Chłopakom bardzo dziękujemy jeszcze raz. Wielkie brawa dla chłopaków. A teraz ogłosimy wyniki biegu głównego za lisem. Miejsce trzecie. Zapraszamy Wiktorię Goleńczak. Brawo!
Chodź, Wiktorio, nie uciekaj, nie uciekaj.
Jeszcze raz wielkie brawa. Na miejsce drugie Halina Gogulska. Wielkie brawa!
Jest Halina!
Miejsce drugie Halina Gogulska. Zapraszamy. Czy jest może jakiś przedstawiciel, znajomy, sąsiad pani Haliny? Oj.
Dobrze, słuchajcie, nie będziemy ujawniać danych personalnych. Na pewno, jeżeli się nie, nie pojawi dzisiaj, mamy na pewno zgłoszenie internetowe, więc potrafimy odnaleźć panią Halinę, ale super, super, że w ogóle, jak powiedziałem, tyle osób się pojawiło. Oddaję głos Markowi i oddaję głos Marii.
I miejsce pierwsze. Anna Żywucka. Wielkie brawa!
Fajnie. Słuchajcie, tak, będę strzelał, znaczy nie do nikogo, nie chodzi o amunicję, tylko patrząc na listę startową, uczestnicy, którzy brali udział w dzisiejszym biegu, no byli praktycznie nie tylko z naszej okolicy, również spoza Poznania. Będę strzelał i zapytam zwyciężczynię, z jakie, skąd pochodzi. Uwaga.
Mieszkam w Poznaniu.
Mieszka w Poznaniu, a bliżej?
E, Na osiedlu warszawskim.
Na Warszawskim, czyli sąsiednie. A koleżanka, która zajęła trzecie miejsce?
Również mieszkam w Poznaniu i też osiedle warszawskie.
No to akurat lista z warszawskiego, słuchajcie, sąsiedzi z warszawskiego, ale to miłe. To miłe, bo na warszawskim wiem, że się odbywają igrzyska coroczne. U nas chyba też się uda zrobić, zobaczymy. Wielkie brawa dla nich.
Jak nasze mistrzynie z osiedla warszawskiego, ciekawe, czy trenują biegając na Antoninek. Bardzo możliwe. Ale słuchajcie, teraz przyszła pora na ostatnie wyniki, a mianowicie na bieg główny w kategorii mężczyzn. I uwaga, miejsce trzecie zajął Alan Chmiel. Zapraszamy. Miejsce drugie, uwaga, uwaga, Daniel Angielczyk. Zbieżność nazwisk? <laughs> Gratulacje.
Nic ci się nie udało.
I teraz uwaga, uwaga, fanfary, werble. Miejsce pierwsze, Radosław Pluciński. Wielkie gratulacje.
Słuchajcie, rokrocznie w biegu za lisem, jak również w biegu, który odbędzie się, mam nadzieję, piętnastego września na Polanie Mycielskich, skład zawodników jest podobny. Oni się tylko miejscami zmieniają, słuchajcie. I to cieszy, bo to są ludzie od nas. Powiedzcie mi, który byłeś ostatnio?
Nie pamiętam.
Nie pamięta. Tyle biegów ma ze sobą, że nie pamięta.
Ja startowałem ostatni raz tutaj w dwa tysiące piętnastym roku i udało się wygrać.
Właśnie, słuchajcie, dwa tysiące piętnaście, dwa tysiące dziesięć, czyli to jest kolega, który biegł w pierwszym biegu za lisem. Brawo dla niego! Świetnie, no historia lubi się, zatacza koło, lubi się powtarzać. A ten trzeci zawodnik, Alan, jemu bez przerwy forma rośnie. On co bieg wskakuje wyżej. Alanie, kilka słów.
Nie mam nic do dodania.
Po prostu. Yy, brawa dla nich. I teraz oczywiście chwila dla paparazzi. Uwiecznijmy to, tą chwilę. Carpe diem, jak to mówią. Dziękujemy wam, moi drodzy.
Dziękujemy raz jeszcze wszystkim uczestnikom biegu, organizatorom, sportowemu Fyrtlowi oczywiście i zapraszamy na dalszy ciąg programu.